Rzeka wody życia. Nauczanie domowe, dwudziestego szóstego listopada. Apokalipsa świętego Jana, rozdział dwudziesty drugi, wersety od pierwszego do siódmego. Anioł Pański ukazał mi rzekę wody życia, lśniącą jak kryształ, wypływającą z tronu Boga i Baranka. Pomiędzy rynkiem miasta a rzeką, po obu brzegach, drzewo życia rodzące dwanaście owoców, wydające swój owoc każdego miesiąca, a liście drzewa służą do leczenia narodów. Nic godnego klątwy już nie będzie. I będzie w nim tron Boga i Baranka, a słudzy Jego będą mu cześć oddawali i będą oglądać Jego oblicze, a imię Jego na ich czołach. I już nocy nie będzie, a nie potrzeba im światła lampy ani światła słońca, bo Pan Bóg będzie świecił nad nimi i będą królować na wieki wieków. I rzekł do mnie: te słowa wiarygodne są i prawdziwe, a Pan Bóg duchów proroków wysłał swego anioła, by sługom swoim ukazać, co stać się musi niebawem. A oto niebawem przyjdę. Błogosławiony, kto strzeże słów proroctwa tej księgi. Słyszymy o drzewie, słyszymy o rzece wody życia. Ta rzeka wypływa spod tronu Boga Ojca i przepływa przez baranka. Święty Augustyn widzi tutaj w rzece, oczywiście na podstawie starotestamentalnych tekstów, a potem również wypowiedzi Jezusa, w tej rzece obraz Ducha Świętego. No i patrząc pod tym kątem wszystko się zgadza. Jest Bóg Ojciec, tron, jest Syn Boga, baranek i jest Duch Święty, rzeka życia. I piękny ten apokaliptyczny obraz pokazujący, że ta moc, która wypływa z Boga, moc, która rozlewa się po całym świecie, jest po pierwsze karmiąca, a po drugie uzdrawiająca. Ta rzeka użyźnia, nawadnia, pozwala rosnąć wszystkiemu na ziemi i rosnąć w ten sposób, że to jest owocowanie nieustanne. Owocowanie troszkę porównywalne do cyklu miesięcznego kobiety, że co miesiąc jest owoc, co miesiąc jest nowe życie, co miesiąc jest lekarstwo na wszystko, co mogłoby być do tej pory chorobą, słabością, niedoskonałością.
Dzisiaj poproś o to, żeby ta rzeka życia dopływała też do twojego serca, bo myślę, że to ważne, że każdy z nas, widząc ten obraz, może zobaczyć, że ci, którzy zostali zaproszeni tam, są nawodnieni przez Ducha i oświeceni przez Boga. Wiemy, że w innym miejscu, że lampą jest baranek i dzięki temu ta woda i to światło powoduje, że jesteśmy pełni Boga w wieczności, w sposób doskonały. Ale dzisiaj możemy to przyjmować. Możemy przyjmować strumień rzeki i światło. Przyjmujemy przez słowo objawienia, przez słowo, które jest wypowiedziane do nas. Możemy tu znać te wszystkie teksty, które mówią o Jezusie jako słowie i ten strumień, który pozwala zrozumieć i ożywić nasze serce. Strumień Ducha Świętego, woda tej rzeki życia. Zadanie więc dla Ciebie na dzisiaj: przeczytaj dwudziesty drugi rozdział Apokalipsy, aby według tego zalecenia strzec słów tej księgi, ale strzec w ten sposób, że przyjmujesz strumień łaski i światło od Boga. Niech Ci w tym błogosławi On sam, Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.